Tak dowcipnie przystrojone zagrody witały gości dożynek gminnych, które w sobotę odbyły się w Pietrzykowie. Obrzęd dożynkowy był spektaklem, który stworzyli sołtysi, uczniowie i nauczyciele miejscowej szkoły. Ich występ został ciepło przyjęty przez publiczność. Kulminacyjnym momentem było przekazanie przez starostów chleba i miodu gospodarzom dożynek, burmistrzowi Pyzdr i sołtysom. Potem Krzysztof Strużyński dzielił się chlebem z mieszkańcami.
Sądzę, że organizowanie dożynek jest dobrym zwyczajem. No jest to jednocześnie podziękowanie, jak wiemy, za ten całoroczny trud rolnika, ale przede wszystkim także, że mobilizuje wsie, rolników, wszystkich mieszkańców do tego, ażeby te wsie bardzo ładnie wyglądały. Przede wszystkim jest okazja, żeby odświeżyć elewację, oczyścić swoje obejścia, zagrody. Myślę, że to jest szczególny czas, kiedy rolnicy chcą się zaprezentować i pokazać właśnie, jak wyglądają od kuchni. Dlatego też organizujemy te dożynki co roku w innej wsi.
Panie Wojtku, od poprzednich dożynek w Pietrzykowie minęło 9 lat. Co w tym czasie się zmieniło we wsi?
No we wsi się bardzo dużo zmieniło, ponieważ powstała niepubliczna szkoła. To jest pierwsza rzecz. Przybyło chodników, jest remiza odnowiona, straż wzbogacona o sprzęty pożarnicze. No i myślę, że mieszkańcy dużo bardziej są w tej chwili zintegrowani z sobą. Nie tylko mieszkańcy Pietrzykowa, ale okolicznych miejscowości, którzy współdziałają na rzecz wszystkich nas tutaj obecnych.
Podczas dożynek rozstrzygnięto konkurs na najładniej udekorowaną zagrodę. Zdaniem jury najlepiej zrobiła to Elżbieta Górska. Krótko o zwycięskiej zagrodzie, co się złożyło na wystrój?
No, trochę związane między innymi z działalnością, bo była i krówka, i był, no, a przede wszystkim piosenka. O jedzie chłopcy radarowcy jadą i przez to, co tego nawet była melodia piosenki, tak samo był sam motor z policjantami, krówka, no i był żywy ten kucyk z wnukiem, Bartłomiejem. No i resztę wystroju takiego, no nawet były bułeczki z dżemem i miodem, co można było skorzystać i zdegustować.
Oceniano też wieńce dożynkowe. Pierwsze miejsce zajął wieniec z Pyzdr, który jednak został kupiony. Drugie miejsce zajęła Marlena Mróz z Dłuska, która własnoręcznie przygotowała dożynkową kompozycję. Dlaczego wzięłaś udział w tym konkursie?
To był ogólnie pomysł mojej mamy. Ona lubi robić takie rzeczy, od zawsze takie coś lubiła i doszliśmy do wniosku, że dlaczego by nie spróbować. I pomysł wpadliśmy na taki, że są to ręce, które człowieka spracowanego, który prosi Boga o najlepsze rzeczy dla niego.
Ile czasu zajęło ci przygotowanie tego wieńca?
Tak około tygodnia. Na tydzień się na tym męczyłyśmy, żeby najpierw wszystko pozbierać, wyciąć wszystko. No to około tygodnia.
To pierwszy taki wieniec, który wyszedł spod twoich rąk?
Nie, nie, bo brałyśmy też udział w wiankach, jeżeli chodzi na pyzdry.
Szopki bożonarodzeniowe, no dużo konkursów plastycznych.
Podczas dożynek oczywiście nie zabrakło przyśpiewek.
Proboszcz Samarzewa jest nam wszędzie znany, kapelan strażaków tak jest nazywany. Wciąż te same kwoty remont go kosztuje, to też swych parafian ciągle denerwuje. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, to też swych parafian ciągle denerwuje.
Dodajmy, że gości bawił również kabaret Klapa, a wieczorem do tańca przygrywał zespół Exit.